Witajcie, kochani. Zastanawiacie się, po co Filipowi magnesy w zderzaku w końcu? Aluminiowej tablicy i tak nie zamontuję. Teraz wam pokażę, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Filip sobie popierdala swoim swapem 900, żeby nie było pytań. Patrzy, spierdoliła mu się żarówka. Zjeżdża na pobocze. Odkręca wkręt. Drugi też, nie, ale nie będę pokazywał. I tak, położy na zderzak, ach kurwa, zawieje, spadnie do trawy, bo na poboczu stoi i będzie wkurwiony, więc kładzie sobie go tu. Śrubokręt, podobnie. Wymienia żarówkę, sprawdza, czy działa, wszystko jest ok. Bierze wkręt, wkręty, skręca wszystko do kupy. Jest zadowolony. Czysty, nic się nie gubi. Yo. I teraz kurwa nie wiem, co miałem powiedzieć, więc pozdrowienia, miłego weekendu, nie sklejcie się i co tam jeszcze sobie życzycie. Yo. Szerokiej drogi, mordki.